Daje energię mi piękna pogoda, taka jak za oknem teraz.
Siemano. Dziś spróbujemy sobie ulepszyć tą oto trutkę do dziewiątki.
Rano koniecznie z filiżaną woda, bo wczoraj był lekki melanż. W lobby pytałem, czy przedłużam dobę.
Mamy 643 tysiące czy miliony yang.
Co dzień budzę się w nowych miejscach. Lekarz coś mówił, dbaj o wątrobę. Ja piję zdrowie z kumplami na FaceTime. Z Mercedesa do helikoptera, bo moją twarz znają nawet w Uberach.
No i zobaczymy, jak nam to pójdzie, nie? Może zrobimy sobie, kupimy sobie 5 kamieni kowala
Samotność to wysoka cena, ale nie płaczę przy milionerach. Zgasło światło Jupitera, a ja czekam na ten moment cierpliwie. Wyszła z klubu, jak było jasno, a ja dobrze pamiętam twoje imię.
i spróbujemy sobie zrobić 5 podręczników i
Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji? Ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji.
spróbujemy to wrzucić, nie?
Zapytaj, co chcę oprócz wakacji.
O, kupon się ostał jakiś.
Zakochani w tym samym niebie. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie.
To go sprzedamy.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć.
5 kamieni kowala, 395 SM.
Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Kupmy 10.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi.
Już będzie może na 10 prób na
O, weź to taksi już i do mnie wróć.
8 i 9.
Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Kupmy teraz zwoje.
Wydarzyło się już tyle, że spokojnie mógłbym tylko leżeć. Mimo że nie urodziłem się w dżungli, budzi się wciąż we mnie zwierzę. Przywiozę ci wiele zwierzeń i tyle samo niedopowiedzeń. W drodze do ciebie ten taksi się z tym wszystkim zderzę. Ej, one night, Palm Jumeirah, życie ze mną jest jak na feriach. Zbyt jesteśmy niepoprawni, by nakręcono na serial. To szalona loteria, czy na pewno będę twój dziś?
No i dobra. Zróbmy sobie podręczniki.
Nie mogę nic ci obiecać, ale zostaw otwarte drzwi. Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji? Ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj, co chcę oprócz wakacji. Zakochani w tym samym niebie. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć.
Dobra, mamy 10.
Bo znów brakuje cię tu.
No to co? Pierwsza próba na plus 7. Weszło. Dobra. Pierwsza próba na plus 8. Spaliło. Kupujemy perełkę.
Jeśli chodzi o kobiety, nigdy nie byłem odważny. Podpierałem ściany dyskoteki, a ty jak nie kochasz bawić się i tańczyć. Prawa w przód, lewa w tył, jeszcze jakieś piruety, wie to chyba każdy.
Może pakiet będzie tani dziś. 10 perełek
A ja jestem trochę nieporadny, mogę zrobić ci parówki, herbatę do kolacji, wlać dwa kubki, przekroić na pół kanapki, albo płatki zalać mlekiem.
za 60.
Może z wiekiem przyjdzie ogarnianie tego typu spraw. Mieszkam z rodzicami i nie mam prawa jazdy. Gram w lola z chłopakami, no i mam IQ z gwiazdy. I nie wiem, jak cię zdobyć, no bo mój status gwiazdy mało cię obchodzi, wolisz deksa z hi-fi bandy. A ja chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać.
No i dobra, mamy 10.
Może usłyszysz w Uberze to albo w taras. Chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać, dlatego piszę ten tekst, bo byś się nie dowiedziała, że kocham cię, mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej.
Druga próba na plus 7. Weszło.
Jak już to przesłuchałaś weski gorącej dwudziestce, to już wiesz, że się nie oprzesz aż tak gorącej dwudziestce jak ja.
Druga próba na plus 8.
Nie wiem, co powiedzieć więcej, bo to trochę tak, jakbym prosił cię o rękę na meczu Kiss Cam.
Spaliło. Trzecia próba na plus 7.
Cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd.
Spaliło.
Nie wiedziałem, jak powiedzieć to w twarz, dlatego piszę ten track i każde przekleństwo bo chcę, żeby leciało se w każdej radiostacji.
Zwykłym bodziem na plus 6 wróciło.
To, że kocham cię, mała, i że dla ciebie śpiewam la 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 la.
Spaliło.
Pamiętam ten dzień, jak mnie poznałaś, a ja ciebie.
Wróciło.
Miałaś crop top peleny lala, bo to było na imprezie. Słodko się uśmiechałaś, ale nie wiem, czy do mnie.
Spaliło.
Bałem się zagadać, bo nie byłem pewien siebie. Bo ty jak nikt kochasz tańczyć, a ja nie znam żadnych kroków.
Nie mam ulepszaczy, czyli brakuje pamiątek.
Nie znam. I masz oczy jak Atlantyk, a ja mam zeza w lewym oku i brwi jak Czesław Miłosz, ale może gdzieś to miłość jest. I piękna zakocha się w bestii, będziemy wybaczysz moje wady i moje błędy, zrozumiesz moje dziaby i krzywe zęby, i to, że słucham hady i coding crazy. A jak wyjadę z Warszawy, to wrócę, jak tylko powiesz, że tęsknisz, bo kocham cię, mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej. Jak już to przesłuchałaś weski gorącej dwudziestce, to już wiesz, że się nie oprzesz aż tak gorącej dwudziestce jak ja.
Spaliło.
Nie wiem, co powiedzieć więcej, bo to trochę tak, jakbym prosił cię o rękę na meczu Kiss Cam.
Jest plus 5. Spaliło.
Cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd.
Weszło. Spaliło. Dobra, trzeba kupić bodzie.
Więc pocałuj mnie i chodźmy stąd. Więc pocałuj mnie i chodźmy stąd.
Spaliło. Zwój wojny dziś.
Znowu. Z plusem. Mamy plus 5. I spaliło. Spaliło. Weszło. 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 I teraz pytanie, czy wbijać. Wbijać. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Super. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że byliście. Zastanowię się, czy będziemy następną rzecz ulepszać, ale to będą szmaragdowe kolczyki, jak zdobędziemy. Albo jakaś tarcza, ale szkoda mi tytankę męczyć na 9. Mamy plus 8. Super. Cieszę się bardzo, że się udało. Teraz możemy wrócić do ekspienia. Póki mamy jeszcze Nazara, więc świetnie, naprawdę świetnie. To było super. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Hej!